W sprawie podjęcia inicjatywy dotyczącej obchodów jubileuszu czterysta siedemdziesięciolecia nadania praw miejskich miasta Augustowa.
Towarzystwo Miłośników Ziemi Augustowskiej podejmuje inicjatywę organizacji obchodów przypadającego w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku jubileuszu czterysta siedemdziesięciolecia nadania praw miejskich miastu Augustów.
Szanowni Państwo, zapewne Państwo wiecie, że może wiecie, może nie wiecie, ale jak nie wiecie, to powiem. Jeszcze w tym roku, na początku roku przejęłam obowiązki prezesa Towarzystwa Miłośników Ziemi Augustowskiej. Po Marianie, po panu Marianie Dyczewskim, wieloletnim prezesie. Towarzystwo Miłośników Ziemi Augustowskiej jest organizacją otwartą. Serdecznie zapraszam na spotkania wszystkie osoby, którym leży na sercu dobro miasta i jest to organizacja ponadpartyjna. Mam nadzieję, że będziecie Państwo mieli okazję, jeżeli nie będziecie chcieli sami uczestniczyć w tym, ale obserwować nasze działania. Działania nasze miały lekki poślizg, dlatego że ja czekałam na wpis do K R S-u, żeby móc działać formalnie, a ponieważ uzyskaliśmy taki wpis dopiero pod koniec listopada, więc tak naprawdę jeszcze nie zdążyłam wiele zrobić, ale odbyło się kilka spotkań. Myślę, że te spotkania, mimo tego, że nie było ich wiele, ale przyniosły dosyć konkretny projekt i propozycje zarówno dla pana burmistrza, jak i dla państwa radnych. Pozwólcie, że odczytam uchwałę Walnego Zebrania Członków Towarzystwa Miłośników Ziemi Augustowskiej numer sześć przez jedenaście przez dwa tysiące dwadzieścia pięć z jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie podjęcia inicjatywy dotyczącej obchodów jubileuszu czterysta siedemdziesięciolecia nadania praw miejskich miasta Augustowa. Na podstawie paragrafu siódmego i ósmego Statutu Towarzystwa Miłośników Ziemi Augustowskiej członkowie zebrani na walnym zebraniu członków w dniu jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Augustowie uchwalają, co następuje. Paragraf pierwszy. Towarzystwo Miłośników Ziemi Augustowskiej podejmuje inicjatywę organizacji obchodów przypadającego w dwudziestym siódmym roku jubileuszu czterysta siedemdziesięciolecia nadania praw miejskich miastu Augustów jako wydarzenia o szczególnym znaczeniu historycznym, społecznym i promocyjnym dla wspólnoty lokalnej.
Paragraf drugi. Towarzystwo Miłośników Ziemi Augustowskiej wyraża wolę realizacji obchodów, o których mowa w paragrafie pierwszym, we współpracy z burmistrzem miasta Augustowa, jednostkami organizacyjnymi gminy, instytucjami kultury, organizacjami społecznymi oraz innymi partnerami zainteresowanymi udziałem w przedsięwzięciu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Podpisano prezes towarzystwa. Uzasadnienie. Rok dwa tysiące dwudziesty siódmy stanowi czterysta siedemdziesiątą rocznicę nadania praw miejskich miastu Augustów, co czyni go szczególnym momentem w historii miasta oraz ważnym wydarzeniem dla jego mieszkańców. Jubileusz ten stwarza możliwość godnego upamiętnienia dziedzictwa historycznego Augustowa, podkreślenia ciągłości tradycji miejskiej oraz promocji miasta jako ważnego ośrodka kulturowego, społecznego i turystycznego regionu. Podjęcie inicjatywy organizacji obchodów jubileuszowych ma charakter wielowymiarowy. W wymiarze społecznym służy integracji mieszkańców oraz wzmocnieniu lokalnej tożsamości. W wymiarze edukacyjnym daje możliwość popularyzacji wiedzy o historii miasta, w szczególności wśród dzieci i młodzieży, poprzez organizację lekcji tematycznych, wystaw historycznych, konkursów, warsztatów oraz publikacji poświęconych dziejom oraz osobom szczególnie zasłużonym dla rozwoju i historii Augustowa, co pozwoli utrwalić pamięć o lokalnych bohaterach i autorytetach. W wymiarze promocyjnym i wizerunkowym jubileusz stanowi doskonałą okazję do budowania rozpoznawalności miasta w regionie i w kraju, prezentowania jego walorów kulturowych, przyrodniczych i rekreacyjnych oraz do wzmacniania pozytywnego wizerunku Augustowa jako miasta atrakcyjnego do życia, wypoczynku i inwestowania. W wymiarze turystycznym obchody mogą przyczynić się do zwiększenia ruchu turystycznego poprzez przygotowanie wydarzeń otwartych dla gości spoza miasta, takich jak festiwale, koncerty, wydarzenia plenerowe, rekonstrukcje historyczne, spacery tematyczne czy oferta specjalna lokalnych instytucji kultury i branży turystycznej. Działania te mogą pozytywnie wpłynąć na lokalną gospodarkę oraz przedsiębiorców działających w sektorze usług i turystyki. Realizacja obchodów we współpracy z burmistrzem miasta Augustowa pozwoli na zapewnienie spójności organizacyjnej, merytorycznej i finansowej przedsięwzięcia, a także na efektywne wykorzystanie potencjału miasta oraz zaangażowanie instytucji publicznych, organizacji pozarządowych, środowisk twórczych i lokalnych przedsiębiorców. I teraz moja propozycja jest taka, jeżeli pan burmistrz zechce przyjąć propozycję współpracy, to chciałabym zaproponować na kolejnej sesji podjęcie uchwały w tej sprawie I w kolejności następnej zaproponować utworzenie Komitetu Społecznego do spraw organizacji obchodów czterysta siedemdziesięciolecia urodzin Augustowa, w którym określimy sobie wszystkie zasady funkcjonowania wszystkich y, stron jakby tego, tej inicjatywy, tego wydarzenia, na równych prawach oczywiście. Także taka jest y, moja propozycja, nasza propozycja y, Towarzystwa Miłośników Ziemi Augustowskiej, co już również tutaj jakby potwierdził nasz klub, że chętnie weźmie udział w działaniach na rzecz tej inicjatywy. Także mam nadzieję, że w tym wydarzeniu weźmiemy udział wszyscy na czele z panem burmistrzem. Dziękuję bardzo. Myśmy się spotkali tutaj parę dni temu z zarządem i omówiliśmy sobie tematy, które byśmy chcieli, i teraz poddam to pod dyskusję, które byśmy chcieli realizować w najbliższych miesiącach, a nawet powiedziałabym nawet latach, dlatego że pewne inicjatywy na pewno będą musiały trwać czasowo, będą też yy, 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 związane z finansowaniem, w związku z tym też będziemy potrzebowali pewnych działań dotyczących pozyskiwania środków. I dlatego teraz chciałabym Państwu przedstawić to, co w przeciągu tych kilku miesięcy udało nam się wypracować i teraz omówić to na zarządzie. Zarząd zatwierdził to wstępnie, ale oczywiście bez uchwały naszej stowarzyszeniowej dalej z tym nie wyjdziemy. Więc ja może tak króciutko powiem, tych punktów jest nie tak dużo, ale one są dosyć bogate w treści. Pierwszą rzeczą, którą byśmy chcieli zrobić i o której już tak naprawdę rozmawiamy i z panem starostą parę miesięcy ładnych, to jest zainicjowanie obchodów czterystosiedemdziesięciolecia urodzin miasta, które będą za, w dwudziestym siódmym roku. I w ramach tego chcemy sfinalizować wydawnictwo, o którym, tak jak mówię, rozmawiamy już no ładnych parę lat, prawda, bo ja w zeszłej kadencji jako radna zgłaszałam taki wniosek nawet do budżetu o zrealizowanie augustowskiego słownika biograficznego. Pan starosta tutaj już robi z zespołem ogromny wysiłek merytoryczny i w związku z tym uznaliśmy, że urodziny miasta, takie okrągłe, będą doskonałym przyczynkiem do tego, żeby takie wydawnictwo powstało, i, i, ale w związku z tym będą potrzebne na to pieniądze i tu trzeba by było też włączyć pewne środowiska w to działanie. Ale to nie jedyny, <clears throat> to nie jedyny element tych, tych obchodów, a mianowicie Pierwszą rzeczą, no oczywiście należałoby powołać społeczny komitet obchodów urodzin miasta. I tutaj mamy propozycję oczywiście też do uzgodnienia, co możemy w ramach tych obchodów zrobić. Może to być na przykład fontanna na jeziorze, mogą to być na przykład figurki, tak jak kiedyś były realizowane u nas takie figury z króla Zygmunta Augusta, jako takie symboliczne, powiedzmy nawet prezenty dla określonych osób. To, co jeszcze, o czym rozmawialiśmy, to w ratuszu, ponieważ ten ratusz czy Urząd Miejski jest w tej chwili nowy, ma bardzo dużo miejsca, więc zrobić, zrobić wystawę wszystkich burmistrzów od początku funkcjonowania samorządu. Kiedyś było takie spotkanie, pan starosta opowiadał o historii właśnie samorządu augustowskiego, więc do tego dobrze by było wrócić i zrobić właśnie taką wystawę na stałą w Urzędzie Miejskim po kolei wszystkich burmistrzów i myślę, że to też byłoby godne uczczenie urodzin miasta. Można by było zorganizować też uroczystą sesję, na przykład na stadionie w strojach z epoki, z królem Zygmuntem i tego rodzaju wydarzenia. Także to jest oczywiście propozycja, tylko to, o czym myśmy tu rozmawiali, ale myślę, że dosyć ciekawa i na ten temat y, warto porozmawiać. Ela, a, pozapalacie tak troszeczkę światło jeszcze, żeby można było? Więc jestem bardzo ciekawa, y, bardzo ciekawa Państwa y, opinii na temat y, tego działania, bo to jest działanie...
Zgasi, zgasi, zgasi.
Y, za dużo?
Zgasi, tak,
Za dużo? A, a z tamtej strony?
O, tak dobrze, dobrze.
Tak? Niech zostanie dobrze. Y, ale do tego trzeba będzie, żeby towarzystwo się po pierwsze zaangażowało i tutaj naprawdę trzeba będzie, bo to jest poważna i, i dosyć finansowo ciężka wagowo wydarzenie i dlatego tego sami nie będziemy mogli zrobić. I propozycja jest taka, żeby na najbliższej sesji kończącej rok Rady Miejskiej, że ja wystąpię jako prezes Towarzystwa Miłośników w sprawach różnych i zaproponuję w imieniu towarzystwa panu burmistrzowi współpracę, żeby on jednak przejął część, część tych zadań, które powinien przejąć, na przykład organizację tej sesji, prawda, no bo to po ich stronie, ale żeby jednak głównym inicjatorem było Towarzystwo Miłośników Ziemi Augustowskiej, dlatego że uważam, że ma najlepszy i najdłuższy mandat do tego, żeby takie wydarzenie zorganizować.